Zabójstwa dziennikarzy przez izraelskie siły zbrojne od, obserwuję od jakiegoś czasu, a właściwie od śmierci dziennikarki Shirin Abu Akleh. W związku z tym, że w niektórych mediach panuje zamordyzm i straszna cenzura, to postanowiłem, że niektóre materiały będą się ukazywały tylko na takich serwisach, w których ta cenzura jest mniejsza lub nie ma jej w ogóle. Więc tego materiału nie zobaczycie w tym głównym serwisie wideo, jaki mamy. Żeby być na bieżąco z tym, co tu się wyprawia, najlepiej wejść na naszą stronę w w w kropka program siedem kropka p l i tam po kolei będą się pokazywać nasze materiały. Będziecie je widzieć niezależnie od tego, w jakim serwisie, serwisie będą one umieszczone. Mamy konto na serwisie Rumble, mamy konto w serwisie C D A kropka P L, mamy też konto na portalu V K kropka com. I w związku z tym, że jest taka sytuacja, bardzo tam pracują nad tym, żeby nie dać nam zarobić. Najlepiej, żebyśmy zaprzestali w ogóle działalności. No tak by chcieli. No ale jakoś póki co jeszcze działamy i chociaż nie mamy z tego prawie żadnych przychodów, to sobie tutaj coś gaworzymy od czasu do czasu. I jakbyście Państwo chcieli wesprzeć tą naszą działalność, która notabene trwa już paręnaście lat. Kanał na YouTubie założyliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli w tym roku będziemy świętować czternastolecie tego kanału. Udostępniłem Państwu jakieś prawie półtora tysiąca filmów. Dlatego jeśli mogę prosić o jakieś wsparcie dla naszej działalności, to bardzo proszę. Tutaj gdzieś się wyświetli możliwość postawienia mi kawy. Taka nowość.
Mamy też możliwość wspierania naszego kanału poprzez Patronite. Można wpłacić bezpośrednio na konto jakąś kwotę. Dobrym sposobem na wspieranie naszej działalności jest udostępnianie naszych materiałów, a także polubienie, napisanie komentarza, subskrypcja kanału. Tymczasem ja żegnam się z Państwem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.